Help me see, I'm blinded by your love. You follow me, but I don't know where to go. I see my feelings so true, but am I blinded by you? By you. Made it all the way through, but am I blinded by you? By you.
Chociaż tu, tu była chyba kukurydza.
Była, była. Było coś
A jo, faktycznie, masz rację, bo ja kukurydzę tu dałem. Ładny, co? Rok temu jaką czternastkę wysłałem, bo tam miał piętnaście z kawałkiem. O, już dobra, dobra, już, już mnie nie muć, już mnie nie. Ja zaraz... Dobra, już spierdalaj. Żeś mnie cały oblał. Won, przynieś tą babcię, kurwa, nie tam. Te dwudziestki wyglądają, nie? Ale chyba dobrze było. No jebane, jak poszło w moją stronę. Spinka jest? No idzie w moją stronę. Myślałem, że spinka, patrz jak to trzeba pilnować.
Pilota wyłączy, wy, wyłączysz jak się przytrzymuje?
Tak, przytrzymaj, no chwilę. Mogę się nawet nie wyłączyć, bo ona tam tego prądu nie słyszy.
Ile jest? Otwiera.
Kupiłem go kiedyś za sto złotych.
Jest bardzo duży stopień na
Czyli trzeba przerwać zrobienia ryby.
Nie.
Nie, szkoda, zaraz.
Tak, takiego dużego dystansu to nie.
A, to bez sensu znowu spłaszczyć.
Jak widzę, że nie podbadani, nie dotykam. Ja może jednak?
Ale fotografujmy rybki.
No, większy to ja bym tak nie utrzymał go przy tym dniami. A nie, pełnołuski, dobrze.
Pełną No, widzisz, młody go tam jednak dobrze wyczaił. <laughs> My w trójkę się pomyliliśmy teraz, kurde.
A to pełnołuskiego to chcę zdjęcie. Nie, nie, poczekaj, podbierak. Nie, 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 nie.
Poczekaj, Alan, nie! Ty stoisz w miejscu.
Stój, ja ci go wprowadzę, a tylko daj go niżej, daj niżej podbierak.
I wtedy...
Jeszcze on nie jest gotowy. Poczekaj, poczekaj chwilę. To ci, ja ci, ja ci powiem. Tylko wtedy tylko podsuniesz. Bo on jak widzi podbierak, to on spierdala jeszcze, wiesz? A najgorzej, a, amur. Jak zobaczy brzeg, to jeszcze za murem to trzeba od razu podbierać i to moment.
No.
A to nie, no bo w podbierak to ci rozwali.
Tak wyskakuję.
A mura trzeba wykończyć właśnie.
Nawet wykończony. Patrz, jeszcze kurwa zyskał siły ten karp. Jakieś silne. No nie, jeszcze nie. No dawaj, złap powietrze.
Jakby złapać na wędkę, to było.
To robi zdjęcia. Później ten.
Ale y, w poniedziałek to wszystkie pełnołuskie prawie. Takie większe.
O, teraz, teraz.
Teraz.
Czekaj, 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 czekaj.
Teraz podstaw.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No i teraz, teraz podstaw. Już włóż, włóż, włóż.
I do siebie, do siebie.
Do siebie, do siebie. Dobra, daj. Dzięki za podebranie. Pierwsza klasa. Z sześć i osiem. <laughs> Pan operator, a ja z rybą. O, dzięki. Ale ty, ja długo tak nie wytrzymam, <laughs> bo on trochę, on tak nie waży dwa kilo.
Przygotowałeś stanowisko.
No, no wiem. Moja, ale jaki ładny to jest.
Ale...
Piękny.
Z tej, z tej strony to ma oderwane, trzeba się wziąć do roboty.
Nie wiem,
E, strykniesz mi ten fotkę? Dzięki. Ty, ja już nie wiem, który to jest karp dzisiaj. Ty, jak się nastroszył, patrz, nie lubi. No, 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 dobra, pospal sobie. Chcesz się wywalić, to to tu wody nie ma.
Kurwa zły, że dał się zło, ale jaki ładny.
A jo.
Dobra. A, taki ładny, pełnołuski. Ładny jest. Mały. On nie, on nie miał zacięcia wcześniej. Czysty pysk ma. To jest świeżynka. Wygląda. Takie małe karpie, jakie to mają duże pyski, nie? Ale karpie ładne ryby są, mimo że to wszystko rzędy. Ale zasiadka się szykuje u Roberta, to jest dopiero pierwsza doba, nie? Dwunastka. Trzynaście z groszem tutaj. Kurwa, to trzeba przesunąć. Oż ty. Ach, kurwa. No patrz. Ta dwunasteczka. Ładna. No nastrosz się? Nie, nie chcę się nastroszyć, bo zły jest, że go złapałem. No, tak. Ładna rybka. Odkasimy i go wypuścimy już. Już lepiej.
Ale lata. A, zimno. Zero stopni kurwa było dzisiaj. W maju. Ale płetwę ogonową taką ładną ma. Silny jak cholera. Zdrowy. I takiego go oddajemy.
I always thought that you were right for me. Was told she'd be the end of me. I swore we'd never meet. Now she's my favorite accessory, and she's even the air I breathe.
Ładny.
Oh, oh. She comes and helps me meditate. She taught me how to levitate, and together we fly away. Red eye, red eyes, I see the secrets behind these lies that I keep hearing. I can't get away. She's stuck in my brain, the sweet escape with Mary Jane. I'll never get her to change her ways. It's simply the way she's made. Oh no, she'll never change. There's loads of things that I'd like to say, but she locks Some inside my brain. Oh. She's like my own personal follower. I always see a lot of us. Some people say I gotta learn to be less of a connoisseur. It's only gonna make you worse. She'll mess you up on my words, but they don't get that. She comes and helps me meditate. She taught me how to levitate. Now together we fly away. Yeah. Red eyes, red eyes, I see the secrets behind these lies that I keep hearing. I can't get away. She's stuck in my brain, the sweet escape with Mary Jane. She comes and helps me meditate. She taught me how to levitate, and together we fly away. When me and Mary get away, I'm ready to celebrate anywhere and anywhere.
Pełno łuski, ale już mi ręka odpada. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka silna ryba. Zdrowa, silna. Już dziesięć minut go targam. A już mi ręka, już mi mówię, ręka mi. I ją, ją dalej się nie chce wkleić.
I always thought that you were right for me. Was told she'd be the end of me. I swore we'd never meet.
Oj.
Now she's my favorite accessory, and she's even the air I breathe. Oh, oh. She comes and helps me meditate.
Płynął mi do podbierania.
She taught me how to levitate.
Jak rzeczywiście.
And together we fly away.
O kurwa, to jest duża ryba. Duża i piękna. Ale mi dał potargać.
Red eyes, red eyes, I see the secrets behind these lies that I keep hearing.
O,
I can't get away.
leci.
She's stuck in my brain, the sweet escape with Mary Jane.
Zaplątałem.
I'll never get her to change her ways.
Torbę wsadzić.
It's simply the way she's made.
Ale ładny jest. O jebany.
Oh no, she'll never change.
Nie wiem, czy nie...
There's loads of things that I'd like to say, but she locks them inside my brain.
Większy chyba niż tamten dwanaście.
Oh, she's like my own personal follower.
Ale śmierdzi, nie mogę.
I always see a lot of us. Some people say I gotta learn to be less of a connoisseur. It's only gonna make you worse. She'll mess you
Nie, nie jest taki cięższy. Lżejszy. Ten lżejszy jest. Chyba że już ręce się trochę wyrobiły i nie czuję tak. No zaraz zobaczymy. Ale ładnie jest, powiem ci. Pełnołuski przede wszystkim. Tu zobaczyłem. W ogóle to nagrywa? Ja nagrywam.
No, tak jest.
dziesięć, dwanaście kilo. To może takie te pełnołuski jeszcze są. Mocniej, jaki długi jest. Powiem ci, że... Ale jest ładny. No dobra, daj się tylko podnieść. Zważymy cię i zaraz cię puścimy. Ładna rybka. Zdezynfekujemy mu tą ranę, co ma po nie moim holu.
Podłożę się zmianę w telefonku.
Tu go połóż na stolik już. Co, chciałem się dzisiaj wyspać, bo pierwszej nocy to po prostu była masakra. Eee, dwa, dwie ładne ryby, które będziecie widzieć na tym filmie. Eee, dwie bardzo ładne ryby w sumie, jak dla mnie. Eee, jeden dyszka pełnołuski, niecała tam dycha, no. Drugi bardzo silny, zresztą będziecie widzieć na nagraniu chyba ten hol w ogóle, no potężne ryby, słuchajcie, dziesięć kilo, żeby ciągnąć tyle czasu, to jest po prostu masakra, nie? Eee, to są sztywne wędki, nie? To są, to są trzy i pół L B S, trzy dziewięćdziesiąt, to jest no mocna wędka. Eee, po drugiej dobie tam mam jedną wędkę, tak sobie leży, eee, tam sto metrów wywózki jest do tych trzcin. Były wczoraj tam z tego brania, ale takie tam w dzień trochę tam, tam coś tam, coś tam popikało. Eee, druga doba, czyli przyjechałem e, we wtorek o dziewiętnastej, jest czwartek, e, godzina siódma piętnaście. Po piętnastu ryb złowionych, kilka spinek. E, jestem bardzo zadowolony już, bo trafiła się czternastka z tego stawu. Co najlepiej mi się tu spisuje, zauważyłem, że tak, to jako zalewa, to jest Hot Demon z Demona Starbites.
Spicy sausage e, ten. No lubię tu ogólnie ostre, nie? Spicy sausage to jest ten yy, mgła. I to jest ciekawa rzecz z Genesisa, to, są, to jest pikantna kiełbasa, e, peletokulki. I na to jest najwięcej brań, nie? Taki peleto, peletokulka, kulka, pelet, ciężko to stwierdzić. Na to są brania i to daję też do zanęty. Mieszam konopie, kukurydzę gotowaną, świeżą. Do tego trochę peletów, alera, e, trochę, trochę kulek. Mam też Genesisa Garlic Squid. Nagram w ciągu dnia, jak się wykąpię, trochę się ogarnę. Nagram trochę więcej. E, łódka Monstera od wtorku pływa, tam ileś z dwanaście wywózek, czternaście wywózek na sto metrów. Ja mam trzy czwarte baterii ponad. trzy czwarte, ponad trzy czwarte, tam kreska pewnie jak jest tam od dziewięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent. Więc tutaj, tutaj wożę non-stop. Próbowałem coś z rzutu, coś tam porobić, ale pierdzielę. E, to jest drugi dzień i ta łódka ma trzy czwarte baterii. I to non-stop, ja jeżdżę na cztery kije, nie? Tam sto metrów wywoziłem jeden kij non-stop, tam, tam kilka, naprawdę zrobiłem z dwanaście trzynaście wywózek. Skromnie. Tutaj to już nie, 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 nie policzę, ile zrobiłem, to co chwilę, nie? Tam co dwie godziny wywózka i tak dwie, trzy wędki, więc no rewelacja, nie? Naprawdę. Jest rewelka. Tak więc łódka Monstera. Autopilot jest spoko. Mógłby mieć trochę większą dokładność, ale, ale jest naprawdę spoko. Więc ja jestem bardzo zadowolony z tej łódki jak na razie. To jest moja druga zasiadka. Tam nawet baterii mi się nie udało rozładować na pierwszej. Tutaj też na razie jeszcze nie. Więc stanowisko trzydzieści dziewięć ja jestem. Sztywno. E, wędki obok siebie. Chyba rezygnuję w ogóle z kulek. Chyba tylko pelety, peletokulki będą. To nie ma sensu chyba. Chociaż na kulki też miałem, na garlic squid miałem, miałem kilka brań. Na warmuza nic. Dobra, do później. Do następnej ryby.